Witam wszystkich. Jestem dzisiaj przy takiej rzeczy jak pług, chociaż skończyłem już w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach orki, to przyszła czas na zmianę y, tych y, lemieszy. Dostałem właśnie dzisiaj o szóstej, y, o ósmej rano zadzwonił kierowca z firmy z firmy y, Rolland z Przedburza i przywiózł osobiście takie oto y, lemiesze zamiast tych, bo te są y, materiał, nie wiem, czy to jest dobrze, dobrze określone, ale to jest gównolit. Taki materiał wygina się jak guma, tylko że nie wraca w sw-, na swoje miejsce, tylko, y, no tylko zostaje już taki zost-, i trzeba go grzać palnikiem. Wszystko, bo, no bo to nie sprawdza się. Te już zmieniliśmy na pięć osiem śruby, żeby były jak na-, najmniejsze, y, opory przy ścinaniu. I tak się wygina, i tak się wygina. Y, no i co? Taki lemiesz dostałem. Trzy takie lemiesze dostałem. Tata mój przyjdzie, będziemy wymieniać powoli. Tylko musimy podmi-, podłączyć, podpiąć, y, traktor. Jest akurat przy bijakowej kosiarce. Y, no i co? Zrobiłem taki, p-, taki, y, film, no bo tam widziałem, że, y, Urs, u-, użytkownik Ursus and Ursus ma problem przy swoim pługu z lemieszami do przedpłużka. No to mus-, mogę polecić, y, tą firmę. Oni, oni dorabiają, no bo to widać, że to jest robione przy-, prawdopodobnie przez nich z blachy takiej. To jest fir-, y, blacha Hardox, dobrze mówię. No i oni to przeginają troszeczkę, dostosowywują do, y, pługa czy do, do, do odkł-, do odkładnic. Polecam. Na pewno będzie lepsze jak z jakiegoś, y, z takiego jak z jakiegoś, y, prasy czy tam nożycy blacha. Do tego tutaj widzicie, otwory są na, Dzioby na dłuta. No i wszystko będzie dzisiaj zakładane prawdopodobnie, może jutro. No i co? Tyle. Tyle z tego wszystkiego. No i tak jak mówię, użytkownik Ursus et Ursus niech się skontaktuje z firmą Rolland i oni na pewno coś, coś doradzą, bo już to wszystko zostało mniej więcej tutaj do, dopracowane przy, przy tych odkładnicach, no ale zostały jeszcze te nieszczęsne lemiesze, bo to nie wiem, z czego one są zrobione, no ale mu tak jak mówię, wyginają się jak guma, nie wiem, ołów. Tylko tyle, że nie wracają do, do, ponownie do, do tego stanu, tylko zostają w takie zgięte. Zahaczyłem y, o taki kamyczek, może trzydzieści na trzydzieści. No to yy, dłuto nic się z nim nie stało, choć było wydarte już tak do połowy. No ale spierniczył się yy, lemierz, tutaj całe wygięło się przy tym, no i, i trzeba było grzać i prostować. No to co? Do zobaczenia. Jeżeli ktoś nie, nie dał jeszcze subskrypcji, to, to zapraszam. No to co? Na razie, cześć. Pozdrawiam użytkownika Ursus and Ursus. Na razie, cześć.